Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie wszystkie znaki wodne, czyli wszystkie raczki, skorpiony i ryby. To jest czytanie z kart anielskich um, na miesiąc czerwiec dwa tysiące szesnasty. Kochani, wreszcie planeta Mars ruszy do przodu dwudziestego dziewiątego czerwca. Wiecie, to jest super sprawa, bo ja nie wiem jak wy, ale ja <laughs> już taka jestem zmęczona, że owszem, wszystko dalej spaceruję i robię, ale potrzebuję więcej snu a, i, i troszeczkę bardziej zadbać o siebie. Także dzięki Bogu ruszy wreszcie do przodu planety takie jak Merkury oraz Jowisz już są w ruchu w pełni, więc ja widzę dużo rozmów, dużo się dzieje, dużo się mówi, dużo wiadomości. Ta energia taka bywa różna, niemniej jednak, a wiecie, z tego co ja już widzę, bo my jesteśmy zawsze ostatnimi znaki wodne, znak, czy, kiedy robię czytanie, więc widzę, że to będzie bardzo różnie, ale na ogół dobrze, dobrze, pozytywnie, wiecie? A więc najpierw moje drogie raki, co dla was? Wiecie co, zaczyna się właśnie tak, jak o tej energii przed chwilą mówiłam. Jesteście zmęczone. Zmęczone, wyczerpane, może dużo się działo, może trzeba było podjąć decyzję, może trzeba było coś zrobić. W każdym bądź razie porada tu jest taka, że najpierw wypocznij. Jesteś za bardzo nawet zmęczony, raku, żeby jakąś decyzję ostateczną w tej chwili podejmować. Jedź na wakacje, jedź na jakiś weekend, odsuń się od wszystkiego, medytuj, zastanów się, może coś we śnie przyjdzie, może podczas medytacji, spaceru na łonie natury i tak dalej. Jakiś nowy projekt się szykuje. Coś się narodzi, że tak powiem. I, a tu aż dwie wyszły wiadomości od Archanioła Gabriela, który jest od komunikowania się. I tu są właśnie powiedziane, że być może to, co robisz, powinieneś, raku, rzucić a, na YouTube, może na Facebook, na Google plus, na Twitter. Mówić o tym publicznie. Także ten twój nowy projekt powinien być bardzo ciekawy. Okay? Gratuluję, cieszę się. I czas wreszcie zrobić, co tam myślisz, raku, a nie trzymać i zachowywać dla siebie. Patrz, raczku.
Na obie strony ta karta jest dokładnie taka sama, czyli masz magiczną siłę. Możesz spodziewać się nawet cudu. Taką masz super energię raku w miesiącu czerwcu. Także ja bym koniecznie, szczególnie koło pełni księżyca, która będzie dwudziestego w znaku Strzelca, to jest ogień, a także zaraz już niedługo rusza Mars, więc właśnie w tym okresie czasu iść do przodu, robić co ma się robić i naprawdę spodziewać się nawet cudu. Jeśli chodzi o wasze związki, a poprosić innych o pomoc. Więc wiecie co, <laughs> to różnie może być dla różnych osób. Jeżeli jesteś osobą wolną, więc może warto powiedzieć znajomych, że szukasz kogoś, że jesteś kimś zainteresowany. Okay? Niech ci pomogą. Gdzieś może słyszeli, tam Kazik jest wolny, a tam Zdzisiek, wiesz co, wraca z zagranicy, jest kawalerem. Dla każdego będzie inna sytuacja, ok? Jeśli jesteś w związku natomiast, to może trzeba porozmawiać z kimś innym dodatkowo, zapytać o radę, czy to będzie profesjonalną, czy jakoś inną. W każdym bądź razie gdzieś trzecią osobę można w to wprowadzić. Okay? Ktoś może ma jakieś informacje na ten temat, ktoś może e, ci pomóc w tym. Widzę, że jakieś emocjonalne a, miałeś, raczku, problemy. Może troszeczkę właśnie to tak cię też osłabiło. W każdym bądź razie to trzeba wyleczyć. Ja mam jedne ze swoich siedemnaście minut uzdrawiania um, energią, a także mam międzywymiarowe uzdrawianie, więc można w to e, zajrzeć, jeśli zajdzie taka potrzeba. Także na Vimeo zawsze mam uzdrawiającą energię, który będzie ten link pod spodem. A w każdym bądź razie coś trzeba wyleczyć. Uzdrowić energię, bo gdzieś jest blokada. Okay? Ale koniec miesiąca i z jaką energią, jak wreszcie ten Mars ruszy do przodu, wejdziecie do miesiąca lipca. Wow! Zakochacie się, kochani, zakochacie się, że nawet nie będziecie wiedzieli, kiedy stracicie głowę, więc uważajcie, bo to jest znak ostrzegawczy, ok? Nie zakochaj się tak, żeby tej głowy właśnie nie stracić. Pomalutku trzymaj się ziemi, ściskaj te drzewa, ok? Ponieważ to może być bom. Aż ciekawa jestem, co będzie dla Was w lipcu i sierpniu, bo kolejne czytanie będzie na lipiec i na sierpień, ok? Co takiego to przyniesie? Bardzo jestem ciekawa i życzę Wam cudownego czerwca, moje drogie raki. Buziaczki.
Uściski <laughs> i do kolejnego razu. Moje drogie skorpiony, co dla was? No, dla was to tutaj jest sprawa taka troszeczkę, wiecie, inna. A panny miały taką troszeczkę smutniejszą historię i patrzę, że wy wchodzicie też z taką dziwną energią, no dziwną, no prawdziwą, życiową. Zaczyna się i wszystkie patrzę, że znaki wodne, i raki, i skorpiony, i ryby są myślicielami. Analizują pewne sprawy, obmyśliwują i tak dalej, dlatego że wszystkie są, no, no właściwie to są dwie karty, które są Major Arcana, to trudno to nazwać, to, to raczki były w ten sposób. Niemniej jednak i skorpion, i ryby mają Major Arcana, czyli te główne arkana, czyli to są rzeczy, które, wiecie, nie od nas ludzi zależą, od nas samych. Um, od ludzi zależą, bo wydarzy się coś nagle i, i koniec. I zmusi nas to do pewnego działania takiego czy innego. Więc jeśli mówiąc o tobie, drogi skorpionie, to jest sprawiedliwość. Sprawiedliwości stanie się zadość. Jest to sprawa karmiczna. Co wypuścisz, to do ciebie wróci. Co posiejesz, to zbierzesz. Dla każdego może być zupełnie inaczej, może być na twoją korzyść, może nie, ale będzie to zrobione sprawiedliwie. W każdym bądź razie rada jest zawsze taka, że co uważasz, że jest słuszne dla ciebie, to stań w obronie tego. Nie poddaj się, ok? Tak jest. Absolutnie bądź jak najbardziej a, prawdziwy w stosunku do swojego własnego serca. Czyli nie zdradź własnego serca, własnej duszy. Czyli jeżeli będziesz widzieć, że ktoś próbuje ci powiedzieć, tak się zachowaj, tak zrób lub inaczej, a, a. Masz tak zrobić, jak ci podpowiada twoja intuicja. Za coś, drogi skorpionie, będziesz musiał sobie przebaczyć w tym miesiącu. W ogóle poczucie winy to jest coś, co naprawdę zjada nas i jest nigdy, nigdy, a nigdy nie jest dobre. Pamiętajcie jedno, że w oczach Boga wszyscy jesteśmy perfect. To są tylko lekcje, których musimy się od siebie nawzajem nauczyć, dlatego zachowujemy się, postępujemy tak czy inaczej. Więc cokolwiek zrobiłeś, skorpionie, w przeszłości, Teraz czas sobie przebaczyć, oczyścić energię. Moja medytacja jest naprawdę super, jeśli chodzi o przebaczanie sobie i innym i oczyszczanie energii. Zerknij, link jest pod spodem. Co do miłości, kochani. Dla tych, którzy są wolni, poproś... E, aha, przepraszam. Miej otwarty umysł. Może to być ktoś, kogo ty się w ogóle nie spodziewasz. Czyli masz sobie, on musi tak wyglądać, on musi się tak zachowywać, on musi być takiej religii, takiego pochodzenia i co by jeszcze nie było, a to przyjdzie bum, zupełnie ktoś inny. Dlatego, że to wszystko to było tak naprawdę mało znaczące. To będzie ktoś, kto będzie rezonował z tobą na poziomie twojej duszy, twojego serca, co jest najważniejsze. Okay? Natomiast dla tych, którzy są już w związkach, a zadecyduj, czego naprawdę um, chcesz. Chcesz zostać, czy chcesz odejść? Może coś złego zrobiłaś, dlatego czujesz się winna. Może nawet sprawa jest w sądzie. No niemniej jednak, w którą stronę idziesz, musisz sobie postanowić, ponieważ jesteś osobą, która jest wspaniała, kochaną i zasługujesz na szczęście. Tylko musisz teraz postanowić, w którą stronę idziesz. I czego tak naprawdę chcesz. Czego twoje serce chce. I co ma sens, ok? Emocjonalny. I teraz aż dwa razy zima się pokazała, kochani. Aż dwa razy dla was zima. Kiedy tu my się e, wchodzimy do lata, to wam zima. I wyraźnie mówią, kochani, że wszystkie wasze odpowiedzi na wasze pytania, a także a, wasze modlitwy sprawdzą się zimą. Z jaką energią wchodzicie do miesiąca lipca? Piątka zimy. Znowu zima. Piątka to jest konflikt, zmiana, transformacja. Skorpion to jest transformacja, bo rządzi nim planeta Pluto. To jest ósmy dom. Oczywiście to jest transformacja. Więc wy po tym wszystkim, co przejdziecie w czerwcu, wejdziecie do lipca i w lipcu w zupełnie coś nowego, wiecie? Znaczy, czy w zupełnie to może nie, ale odejdziecie od tego wszystkiego i taka jest rada aniołów. Od, odejść od wszystkiego, co już wam nie służy, co już jest przeżytkiem, co jest już historią.
Co cierpiało się, znosiło się, było się tam, ale moje serce już tam nie jest. No i ciebie tam być nie powinno. Cokolwiek to oznacza dla ciebie, Skorpionie, dla każdego może oznaczać zupełnie co innego. To może być praca, to mogą być związki najbliższe, dalsze, rodzina, znajomi. Um, co toksyczne, co negatywne, co ci nie służy, pożegnać i wejść do lipca w zupełnie um, nowej sytuacji, jeśli chodzi o pozytywne rzeczy i o to, co dla ciebie jest dobre. Buziaczki, uściski <laughs> i do kolejnego razu. Moje rybki, moje rybeczki. A co dla was? No wiecie, też bardzo fajnie wszystko się zaczyna, jest kapitalnie. Ale wygląda na to, że czekają nas, nas, mówię, bo ja sama ryba, zmiany. I to wiecie, nie takie, że sami nawet zadecydujemy, tylko dużo zmian będziemy postawione w ich obliczu. Bo pierwsza i najważniejsza energia, z jaką wchodzimy, to jest marzyciel. I nie nazywają głupiec. Oznacza to po prostu, że coś się takiego wydarzy, że to nawet nie będziemy my sami, że my zechcemy to zrobić, tylko być może pojawi się jakaś nowa oferta. Dla każdego może być co innego. To może być mężczyzna, to może być praca, to może być kariera, to może być projekt, coś nowego. I to będzie wymagało, tak jak skoczenie w przepaść. Czy zaufasz, że ten spadochron będzie działał? No raczej zaufamy i będziemy zadowoleni z tego, bo jest czas. Jest czas, żeby spełnić swoje marzenia, żeby spełnić wreszcie siebie. Także świetna energia. Pamiętajcie, kochani, prawo przyciągania. Myślicie o pozytywnym, będzie pozytywny, negatywnym, negatywnym. To jest bardzo ważne, kiedy się przechodzi zmiany, więc zachowajcie swój pozytywny, optymistyczny obraz, w którą stronę e, idziecie. Kiedy już będziemy tak szli w tą nową stronę, to trzeba będzie wyeliminować wszystko to, co już nam nie służy. A więc porządeczki, porządeczki w swoim życiu, w swojej pracy i w swoim życiu osobistym. Co nie służy, przyjrzeć się, co nie służy, co nie pasuje, co nie działa, co zepsute, co wyrzucić, pozbyć się, ok? Dla tych, którzy są wolni.
Piękna, wspaniała miłość jest warta oczekiwania. Także to jeszcze nie w tym miesiącu, ale już nadchodzi. Dla tych, którzy są w związkach, kochani, flirtujcie ze sobą. Flirtujcie, bądźcie mili, grzeczni. Może na randkę się udać po dwudziestu pięciu latach małżeństwa, czego nie. Może na obiadzik wyskoczyć do jakiegoś fajnego, romantycznego miejsca. A może pojechać na wakacje tam, gdzie było się dwadzieścia lat temu, ok? Może second honeymoon, drugie ponowne e, e, podróż poślubna. Dlaczego nie? Także jeść zdrowiej, czyli wszystko to, co ciężkie. Pamiętajcie, ryby są najbardziej spirytualistycznym znakiem. Więc jedzenie ciężkie, jedzenie dużo słodyczy, mięs, zawiesistych sosów, um, wszystko to, co nie służy, nie. Żeby wibracja rosła, trzeba być lżejszym, trzeba jeść i pić zdrowo. Z jaką a, energią wchodzimy do lipca? Kochani, jedni z nas będą uczyć, inni będą się uczyć. Jedni będą dawać e, nauki, warsztaty, inni będą je pobierać. W każdym bądź razie nauka, nauka i nauka. Czyli dla jednych zaczyna się, a zaczynają się wakacje, natomiast dla ryb jest pokazywane, że albo dalej uczymy, albo uczymy się, albo jedno i drugie. Pamiętajcie zawsze, że kiedy uczymy innych, sami także czegoś się uczymy. Także życzę cudownych, a, cudownego miesiąca czerwca. Kolejne czytanie będzie na lipiec i sierpień, ponieważ ja będę w lipcu w Polsce. W związku z tym aż jestem ciekawa, co się nam tam kroi ciekawego. Buziaczki, uściski <laughs> i do kolejnego razu.